Cześć, witam was. Oto kolejny odcinek Skyblocku ze Smarkiem. Skończyliśmy ostatnio na tym, że Steve posz- położył się spać. Mieliśmy budować generator cobbla. Jak widzicie, już zrobiłem tę platformę zabezpieczającą World Editem. I co ja miałem powiedzieć? Otóż nie jestem Steve'em. Tak, oto mój skin. Twarzy będzie ciężko zobaczyć, chyba że... Czekajcie. Chyba że... Tak. No, taki Edzio Enderman, który będzie dopiero w przyszłych wersjach. Jeszcze ja mam tutaj jeden cztery zero jeden. Złoty pasek. Ła, Herkules. I stoję sobie z kilofem, skaczę, jak owieczka, tam gdzieś owieczki są. Bo zrobiłem nową wyspę, tak dla ulepszenia. Wstawiłem tam trochę surowców, dużo kobla tam wrzuciłem. Ale ustawiłem ją tak daleko, że żeby się do niej dostać, trzeba wykorzystać prawie tyle samo kobla. <laughs> Ile tam wsadziłem? Tam, nie wiem, pół skrzynki jest? No i tam jest niespodzianka. Jeżeli będziecie chcieli, to wam mapkę mogę dać. Myszka mi trochę znowu szwankuje. I teraz tak. Pierwsze pytanie na dziś. Czy wiecie, jak się obsługiwać Frapsem? Jeżeli tak, to powiedzcie mi, gdyż wiem, że Frapsem podobno się lepiej nagrywa, nie ma tyle lagów, to ja bym wtedy mógł sobie w końcu z kumplem nagrać survival. Ale on tam trochę wie. Do trzydziestu sekund jak nagrywać. Ja mam kraka. Skrakowałem sobie. Ktoś tam się zarejestrował, ja po podmieniłem, że to niby, niby ja to on. I teraz chcę nagrać, że tak powiem, jego kontem, ale nie mogę, gdyż nie wiem jak. Klikam tam czasem F dziewięć, ale tylko się pauzuje na chwilę gra i praktycznie nic nie działa. O matko, jak ja tego nie lubię. No ja tylko sobie trochę kucałem. Dobra. I tak, przede wszystkim poza generator, generatorem kobla, który będziemy dzisiaj budować, chciałem wam podziękować za te sto osiemdziesiąt cztery wyświetlenia filmu. Tylko szkoda, że pie- pierwszą część jak wstawiłem, to tylko siedemnaście było. No cóż, zabierzmy się za ten generator kobla. Ja mam przy sobie wiaderko lawy, odstawię je w razie bym spadł. siedem kobla. I to mi na razie powinno wystarczyć. Tak, wiem, mogę zaoszczędzić. Czasem o tym zapominam.
E, e, e. Czy ja włączyłem damage'a? Przed chwilą się bawiłem w skakanie. Skakałem sobie tam gdzieś stamtąd. Tutaj, właśnie do wody. Ale że była za płytka, to nie chciałem się zabić. To tak, tutaj będzie spadać. Tu musi być blokada. Woda, nie woda, lawa się nie rozleje na boki. Już, ja już o tym wiem. Tu się będzie tworzyć kubka lawy. Kubka. Ja ją będę zbijać. A, będę potrzebować tabliczek, tak? Dobrze, to... Szkoda, że tyle osób oglądało, a żadna nie zostawiła komentarza. Mam nadzieję, że więcej osób będzie cały czas oglądać. Nie cały czas, tylko że coraz więcej, znaczy się. I że w końcu uda się wyzwolić ten kanał do wolności i że obejrzą go gromady zatroskanych ludzi. Nie, tak żartuję. Pewnie się domyśliliście po moim tonie. Mogę już trochę głośniej mówić. Mogę wyraźniej pewnie, jak słyszycie. Wkurza mnie trochę, że... A! Jednego drzewka nie mam. Eee, to może... Nie patrzcie na chwilę. Tak, dziękuję za to, że nie patrzyliście. No i nagrywamy dalej. Robimy kolejną tabliczkę. Tak, później przypomnijcie, żebym tą jedną deskę wywalił, jak zrobię. Już będę wywalił teraz, tak przez przypadek. Nie tu. Tu. Nie mam żadnej deski więcej? No cóż. Hmm, jak to szło?
Oho, myszka mi miga. To bardzo przeszkadza. Teraz tak. Ja to niszczę. I lawa mi się tutaj robi. Właściwie to kamień z lawy. Później to jakoś obuduję kamieniem, a później się to przeniesie gdzieś tam. Albo tam, albo tam. No, gdzieś tam. Tylko lawy, kilof mam przy sobie. Nie mam patyków. No cóż. To w ogóle to chciałem wam podziękować w tym odcinku, o czym już mówiłem. Mam nadzieję, że się zbytnio nie powtarzam zbyt często. Mhm. Bo to nie ten, co trzeba. Mhm. Ja tam mam wiaderko, wiaderko wody, jak widzieliście. Tu się schody zrobi. Do wyjścia. Dobrze. I czas zacząć kopać. A, tak szybko. Hm, ja nie zauważyłem. Nie wiem, czy będzie słychać dźwięki w grze. To się zaraz zobaczy. Zaraz zrobimy taką stop klatkę. Ja chyba to przyspieszę. Nie będziecie oglądać tego całego. Dobrze. To ja robię stop klatka. I albo zrobimy taki timelapse, to mi napiszecie już w komentarzach. Proszę was, piszcie komentarze. I widzimy się za chwilę. Ja zrobię tutaj taką cięć, takie cięcie. Jak widzicie, uzbierałem już czterdzieści dwa kobla. Lagi mam niesamowite. Została mi minuta nagrywania. Więc teraz się pożegnamy. Ja sobie już później będę kopać tego kobla. Więc tak. Wyko- wykopię jeszcze ten klocek. Idę tam sobie na górę. Poprawiłem trochę ten generator. Tam lawy, lawa też płynie, znaczy się. Bo tam wykopałem jeden klocek tilta. Tutaj jest zaokrąglone, bo nie chciał, nie chciał płynąć do mnie kobel. Więc tak. Podejdziemy sobie do łóżeczka, skoczymy. Popatrzymy na nasze dzieło tego odcinka i się pożegnamy.
Cześć.